Cześć. Dziś o zyskującym coraz większą popularność Simarine Caravan Panel, czyli moduł z multiswitchingiem Simarine Pico plus wbudowany układ wykonawczy w postaci ośmiu przycisków, wyłącznik główny, włączenie ekranu inklinometra i sześć włączników do obwodów. Zamawiając Caravan Panel dostajecie w zestawie S P D U pięćdziesiąt dwa, czyli moduł wykonawczy dla Simarine Caravan Panel. Jakie możliwości ma sam moduł, pokażę Wam za chwilę na stole. Otworzymy, zajrzymy, jak to wygląda wewnątrz. Następnie podłączę, podłączę jakiś układ symulacyjny, żeby pokazać Wam, jak całość działa. I wrócimy do drobnego podsumowania. Simarine Caravan Panel z bliska. Sam panel wykonany z jakiegoś takiego aluminiowego odlewu, malowanego proszkowo w czarnym macie. Do tego wyświetlacz klasyczny Simarine Pico, choć wewnątrz różniący się troszeczkę głównie tym, co wyświetla i w jaki sposób to robi, natomiast to pokażemy w kolejnej, kolejnej części. Pozycja montażowa, sam panel odstaje około czterech milimetrów, około powiedzmy tam czterech milimetrów. Próbuję złapać ostrość. Około czterech milimetrów od, od samej zabudowy. Płytka elektroniczna widać z jakimś tam mikroprocesorem. Komunikacja przez Sicomy. Mamy dwa Sicomy do podłączenia zewnętrznych modułów oraz port przeznaczony do komunikacji z P D U, czyli naszym modułem wykonawczym. <clears throat> Moduł wykonawczy S P D U pięćdziesiąt dwa, płytka rozmiarów, nie wiem, może dwadzieścia pięć na dwadzieścia centymetrów.
Potrzebujemy dla niej jakieś tam cztery pięć centymetrów, żeby ją schować. Co, co my tutaj mamy? Kolejne dwa Sicomy do podłączenia mm, następnych modułów. Gniazdo dedykowane do połączenia z panelem. Cztery wejścia rezystancyjne, czy to dla temperatury, czy to dla e, czujników choćby, choćby pojemności. Następnie dwa wejścia napięciowe z możliwością pomiaru do siedemdziesięciu dwóch woltów. Dwa, dwa wejścia dla czujników czteropozycyjnych, czujników poziomu i wyjścia dla zasilania poszczególnych obwodów. Co ciekawe, mamy również wejście do ładowarki i wejście do ładowania z panelu słonecznego. Jeżeli chodzi o możliwości samego modułu, bateria główna, całkowity pobór nie powinien przekraczać pięćdziesięciu amperów. Boczniczek pomiarowy mamy wbudowany. Wbudowany mamy bocznik pomiarowy również do ładowarki. Maksymalny prąd ładowarki, którą możemy podłączyć, to czterdzieści amperów. Możemy podłączyć również panel słoneczny, natomiast musimy mieć zewnętrzny, zewnętrzny moduł M P P T lub P W M, jak kto woli. Ciągły prąd, który możemy wpuścić z panelu słonecznego, to szesnaście amperów. Także myślę, że do typowych zastosowań jak najbardziej, jak najbardziej wystarczająca ilość. Elektroniki dość sporo. Co, co jest fajne, mamy wbudowane zabezpieczenia e, obwodów w postaci bezpieczników samochodowych, więc łatwe, dostępne, całkiem, całkiem przyjazne rozwiązanie. Za chwilę podłączę symulacyjnie S P D U, podłączę, podłączę Simarina, podłączę jakieś zewnętrzne moduły. Mam tu na przykład inklinometr, czyli czujnik, czujnik przechylenia. Możemy podłączyć na przykład bramkę N M A dwa tysiące, jeżeli, jeżeli montujemy Simarina w jachcie, aby wyświetlić parametry choćby na ploterze. Możemy też podłączyć zewnętrzne boczniki. Każdy z modułów Simarina e, możemy rozbudowywać dowolnie.
Jedna istotna rzecz, jeżeli chcecie montować Caravan Panel i chcecie zastosować dużą przetwornicę rzędu dwa kilowatowy choćby, nie możemy tej przetwornicy puścić przez Caravan Panel, bo całkowity prąd, który możemy przez niego przerzucić, to jest pięćdziesiąt amperów. Żadne z wyjść nie wytrzyma nam tych pięćdziesięciu amperów. Najmocniejsze z wyjść mamy dwudziestoamperowe z zabezpieczeniem w tym wypadku na ogrzewanie na przykład piętnaście amperów. Tak więc do podłączenia przetwornicy czy falownika proponuję tutaj zastosować zewnętrzny bocznik typu S C trzysta trzy, chociaż który pozwala na pomiar prądów do trzystu amperów ciąg-, ciągłego poboru, do trzystu amperów prądu ciągłego. Oczywiście możemy go wprogramować do baterii bez większego problemu. Będziemy, będziemy tę baterię nadzorować w całości. Dobra, przejdźmy do testów praktycznych. Ok, mamy przed sobą podłączone S P D U pięćdziesiąt dwa i Caravan Panel. Co my tu mamy? Dwa wejścia dla czujników poziomu, czujników poziomu czteropolowych. To są takie czujniki, które mają cztery, cztery bolce, cztery, cztery druty działają na zasadzie zwarcia. Następnie dwa wejścia napięciowe, jeżeli chcielibyśmy sprawdzić napięcie w dowolnym w zasadzie punkcie, um, mamy możliwość podłączenia dwóch takich napięć. Następnie cztery wejścia rezystancyjne. W tej chwili do wejścia rezystancyjnego podłączyłem czujnik temperatury. Możemy tu podłączyć też czujniki poziomu cieczy w wersji normalnej rezystancyjnej, czyli te z pływakiem. Następnie gniazdo SICOM do podłączenia panelu i dwa gniazda SICOM do podłączenia innych modułów. Warto wspomnieć, że na panelu mamy również dwa gniazda SICOMu, do których możemy podłączyć zewnętrzne moduły, czyli nie musimy ciągnąć przewodu za każdym razem do S P D U pięćdziesiąt dwa. Bezpośrednio do S P D U podłączyłem również inklinometr cyfrowy, który w standardzie nie jest w zestawie. Natomiast chciałbym Wam pokazać, jak to, jak to działa. Co mamy, co mamy tutaj dalej? Oczywiście przekaźnik główny, działający również jako, jako wyłącznik główny. Sześć przekaźników do obwodów sterowanych przez przyciski na panelu Caravan Panel. Wejście ładowarki. Ładowarkę możemy dać do czterdziestu amperów. Wejście dla ładowania z panelu solarnego. Przy czym należy pamiętać, że musimy mieć zewnętrz-, zewnętrzny M P P T. I dopiero możemy, możemy wpiąć się za M P P T do szesnastu amperów prądu ciągłego.
Przyłącze dla pomiaru napięcia i prądu z baterii hotelowej. Przyłącze dla pomiaru prądu i napięcia z baterii silnikowej. Minus wspólny. No i tutaj mamy wyjścia do poszczególnych obwodów. Teraz po kolei włączając, włączając pojedyncze obwody. Ja sobie wezmę w rękę próbóweczkę, aby Wam pokazać. Włączając poszczególne obwody, zasilamy je, zasilamy je z różnych bezpieczników, czyli tutaj mamy bezpiecznik piętnaście amperów plus dziesięć amperów, tak? I mamy możliwość podłączenia czterech wyjść pod symbol hmm, przypominający, nie wiem, dla mnie jest to lodówka, dla niektórych może, może to bardziej drzwi, ciężko stwierdzić. Następnie tu na ogrzewanie mamy jedno dedykowane wyjście. To jest wyjście, z tego co pamiętam, piętnastoamperowe. Następnie pod, pod hmm, gwiazdeczką, pod szronikiem, pod chłodzeniem mamy wyjście też na, na, na jeden kabelek. Wyjście A U X również na pojedynczy. Natomiast jeżeli chodzi o ciecz, możemy już wykorzystać dwa wyjścia pod pompy, na przykład wody. No i oświetlenie, na oświetlenie już mamy na przykład cztery, cztery bezpieczniki przewidziane, więc możemy zrobić cztery oddzielne obwody załączone jednym łącznikiem. Co jest w stanie nam pokazać panel? Pierwsze co, mamy samochodzik z pokazanym stanem naszego autka. Teraz włączę ładowarkę. Włączam ładowarkę. Widać, napięcie ładowania ruszyło do góry, pokazała nam się ikonka podłączenia do źródła zewnętrznego. Następnie bateria silnikowa, prąd, napięcie. No prąd tutaj powinien być bardzo zbliżony do zera. A za każdym razem.
Napięcie baterii, prąd ładowania baterii. Ja w tej chwili nie pokażę nam czasu do naładowania, ponieważ baterie są świeżo podłączone, więc um, moduł nie nauczył się jeszcze z tym, o, nie nauczył się tej baterii, nie wie ile, ile tam potrzeba do pełnego naładowania. No i następnie prądy ładowania zarówno z naszej ładowarki, jak i z panelu słonecznego. Teraz uruchamiam symulację panelu słonecznego. Wyłączam ładowarkę. Ładujemy teraz z panelu słonecznego. Jeżeli przestaniemy ładować, zaczniemy tylko odbierać prąd. Widzimy, że wykres zmienił się na żółty. Następnie poziomy zbiorników. One będą nam się zmieniały w zależności od, od czujnika. Co ważne, zbiorniki możemy programować bardzo dokładnie. Co parę litrów możemy wprowadzać. Oczywiście przy czujnikach rezystancyjnych możemy wprowadzać co parę, co parę litrów pomiar. Dodam to bardzo dokładny pomiar. Następnie temperatura. Pomiar temperatury działa dość szybko. Dość fajnie się odczytuje. Drugi sensor jest po prostu wprowadzony, natomiast nie mamy czujniczka, więc pokazuje minimalną zaprogramowaną temperaturę. No i to, co, to, co w kamperach może być przydatne, czyli inklinometr. Mamy tutaj w dwóch pozycjach pomiar przechyleń. Oczywiście wszystkie opisy możemy wyedytować, możemy, możemy je pozmieniać. Nie ma tutaj najmniejszego problemu. Ciekawostką jest wbudowany barograf. Barograf, jeżeli mamy trochę pojęcia o pogodzie, pomoże nam przewidzieć wszelkie gwałtowne zjawiska. Co do alarmów, które możemy zaprogramować, możemy zaprogramować niskie i wysokie stany zbiorników. Podobnie niskie i wysokie stany baterii. Możemy zaprogramować alarmy burzowe, alarmy na wzrost ciśnienia, spadek ciśnienia. Jeszcze dwa słowa o programowaniu. Jeżeli chodzi o wprowadzanie wszelkich ustawień, najwygodniej robić to przez Wi-Fi w telefonie, podobnie jak w Pico. Natomiast wszystkie dane możemy wprowadzać również z ręki poprzez menu.
Możemy zmieniać nazwy, możemy programować pojemności i, i wszystkie czujniki. Nie ma tutaj większego problemu. Ok, jak widzieliście, Caravan Panel, całkiem fajne rozwiązanie do, do budowy kampera. Myślę, że stosując Caravan Panel niewiele więcej potrzebujecie do samej, do zbudowania samej elektryki. Jeżeli chodzi o moje zdanie, to jak wiadomo, od lat jestem zakochany w Simarinie, uwielbiam, uwielbiam te monitory, polecam je każdemu, sam używam w swoich pojazdach, w swoim jachcie. Sprawdza się to bardzo dobrze, nawet, nawet w jachtach, które pływają w ciężkich warunkach, czasami z ciężkimi załogami, te monitory nie psują się. Bywały pojedyncze przypadki gdzieś tam zawieszenia się programu, co dość szybko było naprawiane przez Simarine poprzez wydanie aktualizacji. Oczywiście całe, całe programowanie przez Wi-Fi, z aplikacji w telefonie. Sprawa wygodna, co najważniejsze, choćby, choćby programowanie pojemności zbiorników. Nie musimy się tu bawić w przybliżone, w przybliżone informacje, w wpisywanie kodami kształtów zbiorników. Po prostu wlewamy określoną ilość wody, programujemy, ile tam jej mamy, wody czy paliwa, czy czegokolwiek innego. Dzięki czemu mamy naprawdę bardzo dokładne wskazania. Jeżeli chodzi o sam karawan, nie podoba mi się tu kilka rzeczy. Przede wszystkim ikony na przyciskach. Szkoda, że tutaj Simarine nie pomyślał o tym, żeby dostosować przyciski do naklejek i w zestawie nie dał naklejek, abyśmy mogli sami identyfikować włączniki. W tym modelu nie udało mi się uruchomić automatycznego inklinometra. Tak? Po, po, po przyciśnięciu przycisku inklinometra powinien się pojawić na ekranie wykres, wykres z inklinometra, wykres przechylenia pojazdu. Nie udało mi się tego zrobić. Fakt faktem, bawiłem się troszeczkę zarówno, zarówno programem, jak i, jak i wszelkimi ustawieniami. Być może coś tutaj zepsułem. Dajcie znać, jak to wyglądało w waszych wypadkach. Wiem, że dużo osób już Caravan Panel zainstalowało u siebie. W ostatnim czasie produkt stał się bardzo mocno popularny.
Cóż, to chyba tyle na ten temat. Jeżeli wytrzymaliście do tej pory, zapraszam Was do sklepu elektryka jachtowa kropka p l. Zapiszcie się proszę do newslettera, ponieważ w newsletterach pojawiają się informacje na temat webinarów. Webinary w dużej mierze są poświęcone technice typowo jachtowej, natomiast wiele, wiele z tych webinarów, wszystkie, wszystkie przede wszystkim części dotyczące instalacji elektrycznych możecie zastosować jak najbardziej również w kamperach, ponieważ umówmy się, łódka to taki kamper, tylko, tylko ma bardziej słone powietrze. Jeżeli macie jakieś pytania, czy to a propos Simarina, czy to a propos elektryki, dawajcie śmiało w komentarzach albo na, na Facebooku elektryka jachtowa kropka p l, ewentualnie bezpośrednio na maila poprzez stronę. Tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia, cześć.